Dzień dobry. Przygotowaliśmy dla Państwa serię krótkich prezentacji najpopularniejszych myjek ultradźwiękowych z oferty naszego sklepu gotronik kropka p l. Mamy nadzieję, że to nagranie pozwoli przed zakupem ocenić, który model myjki ultradźwiękowej będzie odpowiedni dla Waszych zastosowań. Film został podzielony na rozdziały. Linki do poszczególnych modeli myjek ultradźwiękowych umieszczone są pod filmem w sekcji komentarzy. W razie pytań zapraszamy serdecznie do kontaktu bezpośredniego. Bo jak widać na tym filmie i na pozostałych naszych prezentacjach, większość produktów z naszej oferty otworzyliśmy i przetestowaliśmy, aby w procesie doradztwa dla klienta opierać się nie tylko na suchych danych technicznych dostarczonych przez producenta, ale bazować również na aspektach praktycznych danego produktu. Zapraszam serdecznie. Prezentuję Państwu myjkę model Z X osiemset dziesięć. Dostarczana jest w atrakcyjnym kolorowym opakowaniu i co otrzymujemy w zestawie? Jest instrukcja obsługi oraz przykładowe zastosowania. I w piankowej wytłoczce otrzymujemy sama myjka i tu już jest cały zestaw i już rozpakowywuję tą myjkę. Jak widać, jest ładnie zapakowana, każdy element jest osobno, aby w trakcie transportu nie uległ uszkodzeniu. I co otrzymujemy? Jeden koszyczek oraz plastikowa wytłoczka do umieszczenia na przykład zegarka. W ten oto sposób się prezentuje. Jeżeli chodzi o parametry techniczne, to wyświetlane są na ekranie wymiary zbiornika oraz moc. Tutaj widzimy, że jest stal nierdzewna, gdzie umieszczamy obiekt, który chcemy umyć. Jest plastikowa klapeczka. Tak to wygląda. Tutaj jest widoczna tabliczka znamionowa. I użytkownik ma dosyć prosty programator czasowy. Można sobie ustawić to mycie i myjka sama po pewnym czasie się wyłączy. Tyczka europejska. I tak oto wygląda taka myjka prosta. Prezentowana myjka głównie nadaje się do czyszczenia okularów, wyrobów jubilerskich, tutaj drobnych narzędzi oraz oczywiście elektroniki, jeżeli mamy do dyspozycji małą płytkę drukowaną z jakiegoś mniejszego smartfona lub innego urządzenia elektronicznego. Przygotowałem tutaj taki wzornik, który będę pokazywał na kolejnych prezentacjach i ten wzornik, proszę zobaczyć, taką płytkę moglibyśmy umyć w tej myjce.
Prezentuję kolejną myjkę Z X dziewięć pięć sześć. Parametry widoczne są na ekranie. Dostarczana jest w takim oto atrakcyjnym opakowaniu z grafiką. Mamy przykładowe zastosowania i już prezentuję, co otrzymujemy w zestawie. Jest instrukcja obsługi i od razu widzimy przykładowe zastosowania. Parametrów technicznych oraz innych szczegółów nie podaję, ponieważ prezentacja ta ma Państwu zaprezentować, co otrzymujecie, gdy kupicie taką myjkę. W piankowej wytłoczce jest myjka. Tutaj już więcej nic nie ma. I producent zadbał o takie szczegóły jak opakowanie wszystkich elementów, aby nie uległy uszkodzeniu. I pod tą plastikową klapką mamy koszyczek. Jest koszyczek, który wkładamy do tej wanienki. Jest dodatkowo taka rączka, że możemy wsadzać elementy do tej cieczy i nie, nie zamoczymy sobie palców lub rękawiczek, jeżeli używamy. I dodatkowo tu mamy takie elementy, gdzie możemy umieścić jakieś obrączki, żeby się nie rozsypały po całej tej wanience. Myjka wyposażona jest w cyfrowy wyświetlacz, funkcję ustawiania czasu, a więc timer i co ważne, posiada funkcję degas. Szczegóły funkcji degas odsyłam link w komentarzu. I jest europejska wtyczka. Myjka posiada cztery nóżki na gumowych, tutaj są gumowe stopki. I tak oto prezentuje się ta myjeczka. Jak ta myjka prezentuje się na tle prezentowanej wcześniej modelu Z X osiemset dziesięć. Jak widać, tutaj jest zupełnie inny kształt. I tutaj ten mój wzornik. Ta płytka się mieści. Ta również się zmieści. I co ważne, ta myjka ma funkcję degas.
Prezentuję myjkę tysiąc dwieście B. Dostarczana jest w takim oto opakowaniu. I już prezentuję. Jest taka instrukcja obsługi, ale to do wersji elektronicznej odsyłam Państwa, w komentarzu podaję link. Karol, pomóż mi. Okay. I w takiej tekturowej wytłoczce jest umieszczona ta myjka. Już widać, że ta myjka jest większa od wcześniej prezentowanych. To już jest taka średniej wielkości myjka. Są cztery gumowe nóżki, na których stoi. Obudowa jest cała wykonana z plastiku. I co pod tą klapką? Klapka już nie jest na zawiasach, tylko normalnie ściąga się ją jak pokrywę. Ona jest transparentna. Tutaj wszystkie elementy są plastikowe. I wewnątrz tego, tej wanienki, tego zbiornika mamy również koszyczek oraz taki element, gdzie możemy zawiesić zegarek. I również funkc- myjka wyposażona jest w funkcję timera, cyfrowy wyświetlacz oraz funkcję degas. Dodatkowo myjka w swojej obudowie posiada otwory do łatwego przenoszenia i przelewania tego płynu. I zobaczmy tradycyjnie, jak ta myjka wygląda w porównaniu z wcześniej prezentowanymi. Tutaj mam ten mój wzornik. Wchodzi, wchodzi i tutaj na wszystkie możliwe sposoby już możemy wsadzić. To właśnie oferuje nam ten większy zbiornik. Ewentualnie tutaj nawet tą płytkę, ale ona jeszcze nie wychodzi.
Prezentuję jedną z bardziej popularnych myjek na rynku, model wzór C D czterdzieści osiem dwadzieścia, brand Geti o symbolu G U C dwadzieścia pięć zero jeden. Jak widzą Państwo, dostarczana jest w atrakcyjnym opakowaniu z kolorową grafiką i już prezentuję zawartość zestawu. Jest taka instrukcja obsługi, podaję link w komentarzu do cyfrowej wersji i odkładam na bok. Mamy styropianowe wytłoczki chroniące myjkę na czas transportu. I tak oto prezentuje się ta myjka. Widzimy, że jest obudowa cała plastikowa, stoi na gumowych nóżkach i tutaj już przewód zasilający nie jest na stałe, jest tak zwana koniczynka jak do laptopów i przewód jest tutaj wewnątrz. Już podnoszę tą klapkę. Klapka jest plastikowa, częściowo w większej powierzchni transparentna. Oklejona jest folią. Jest koszyczek, przewód zasilający i koszyczek już jest dosyć pokaźny, tak samo jak ten zbiornik. To jest myjka o pojemności dwa i pół litra. Wyposażona jest w cyfrowy timer, cyfrowy wyświetlacz, podgrzewanie zbiornika. Robimy przebitkę, jakie można umieścić w niej przedmioty. A więc tutaj widać, że już wejdzie nam ta większa płytka i ten standardowy wzornik, który prezentuję we wszystkich myjkach. Możemy kilka tych płytek umieścić. Oczywiście zmieszczą się te płytki również, gdy troszeczkę odbierze nam objętości ten koszyczek. Widać, tutaj mamy metalowe rączki w koszyczku i możemy wkładać i wyciągać te przedmioty. Tutaj nadrukowany jest kierunek zlewania cieczy, a więc w ten sposób i przelewamy. W myjce zaznaczone w zbiorniku jest minimalny oraz maksymalny poziom. Prezentuję najpopularniejszy model myjki ultradźwiękowej na rynku czterdzieści osiem dwadzieścia. Jest to myjka dostarczana w takim opakowaniu i te myjki charakteryzują się bardzo korzystnym stosunkiem możliwości do ceny. I już prezentuję, co otrzymujemy w zestawie. Jest instrukcja obsługi, jest styropianowe wytłoczki na czas transportu i już prezentuję, co otrzymamy po zakupie.
Weź gorąco też. Na czas transportu producent całą myjkę umieszcza w plastikowym woreczku i już widzimy, sama ta myjka jest, jest pojemność dwa i pół litra, cyfrowy wyświetlacz, cztery przyciski sterujące, gumowe nóżki i tutaj mamy złącze do zasilania, jest z tyłu, jest to tak zwana koniczynka przewód. Przewód oczywiście jest w zestawie i pod tą plastikową klapką, która jest transparentna, a więc przezroczysta, możemy obserwować, gdy myjemy te elementy. W zestawie jest plastikowy koszyczek oraz sam przewód. Przewód jest z wtyczką europejską. I oprócz samego koszyka mamy taką wytłoczkę, gdzie możemy jakąś biżuterię, łańcuszki lub zegarki umieścić w tym koszyczku. Wkładamy w ten sposób do zbiornika. Zbiornik wykonany jest ze stali nierdzewnej. Ma nadrukowane symbole, gdzie jest minimalna i maksymalna pojemność zbiornika. Myjka oprócz grzania ma też podgrzewanie. Gdy myjemy jakieś przedmioty, możemy je umieścić w koszyczku i żeby nam nie chlapało, przykryć klapką. I tak się prezentuje ta myjka gotowa do pracy tuż przed zalaniem jej odpowiednim płynem. Sprawdźmy, jakie elementy możemy umieścić w myjce. Tutaj ma moje rekwizyty, a więc ta płytka wchodzi, a ta mniejsza, można kilkanaście tych płytek umieścić w różnych płaszczyznach. Tak, tak. Również można myć przedmioty bez wykorzystania tego koszyka i wtedy nieznacznie powierzchnia nam się zwiększa. Ok.
Prezentuję Państwu trzeci model myjki ultradźwiękowej ze wzoru czterdzieści osiem dwadzieścia, a mianowicie model dwa tysiące pięćset. I widzimy, że z zewnątrz te myjki są takie same, ale na tym kartonie ładnie widać różnicę. Myjka ta oprócz takiej samej pojemności ma większą moc oraz funkcję degas. I przystępuję standardowo do rozpakowania. Styropianowe wytłoczki na czas transportu. Mamy standardową instrukcję obsługi. I już widać, że ta myjka ma troszeczkę inną kolorystykę. Wszystkie elementy wypakowałem i obudowa jest plastikowa w innej kolorystyce. Mamy cyfrowy wyświetlacz oraz zespół programatorów oraz funkcję grzania i funkcję odgazowywania nazywaną degas. Myjka stoi na czterech gumowych nóżkach. Tak się prezentuje. Mamy oczywiście zaznaczony poziom minimalny, maksymalny. Z tyłu mamy gniazdo do podłączenia przewodu sieciowego. Przewód sieciowy oczywiście jest. Jest troszeczkę inny wzór klapki, ale też jest transparentna i w ten sposób zakładamy. Jest tutaj uchwyt, żeby to chwycić. I mamy koszyczek plastikowy, który wkładamy do zbiornika oraz element do przytrzymania wyrobów jubilerskich lub zegarka, łańcuszka jakiegoś. I tradycyjnie zobaczmy, jak się prezentuje możliwości umieszczenia różnych przedmiotów. Moje wzorniki, a więc to, co wcześniej prezentowałem, na różne sposoby można te płytki drukowane umieszczać. Jak wyciągnę ten zbiór... OK. Również można troszeczkę większe elementy umieścić bez użycia koszyczka. I w ten sposób to wygląda.
W ofercie firmy Gotronik posiadamy trzy identyczne myjki, jeżeli chodzi o pojemność zbiornika, a więc model czterdzieści osiem dwadzieścia to jest taki uniwersalny wzór. Mamy dwie myjki od różnych dostawców i klienci zadają często pytanie, jaka jest, skąd wynika różnica w cenie. A więc odpowiadam, różnica wynika z wielu czynników, z różnych dostaw, po różnym kursie kupione są. I proszę zobaczyć, te dwie myjki są to myjki identyczne i mają takie same parametry elektryczne. Dobrym zwyczajem jest, gdy producent podaje moc ultradźwięków i moc grzania. I tak tutaj w tym modelu jest podana moc ultradźwięków wynosząca siedemdziesiąt watów i moc grzałki sto watów. A więc całkowity pobór wynosi sto siedemdziesiąt watów. I tak samo w tym bliźniaczym modelu widać również, że tutaj tylko podano maksymalną moc stu siedemdziesięciu watów, nie rozdzielono tej mocy na y, transkonduktor y, ultradźwięków i grzałki. I tutaj mamy taki model, który jest, jak sama kolor obudowy wskazuje, jest to czarny koń z naszego zestawienia. Przy tej samej pojemności mamy zwiększoną y, moc ultradźwięków, co widać tutaj w tej wanience, że proszę zobaczyć tutaj na tej wytłoczce, tutaj mamy te dwa przetworniki piezoelektryczne odpowiedzialne za poruszanie tej wanny do ultradźwięków, a tutaj tą grzałkę. I na tabliczce znamionowej proszę zobaczyć, mamy moc ultradźwięków sto dwadzieścia watów, a moc grzałki wystarczająca jest dla tej pojemności sto watów. Tutaj zróbmy tą właśnie przebitkę i proszę sobie porównać. Tutaj jest siedemdziesiąt watów, a tu sto dwadzieścia watów. Aby zaspokoić Państwa ciekawość, rozkręcimy i rzucimy okiem do środka do tych myjek. Prezentuję myjkę ultradźwiękową o symbolu zero trzydzieści T. Dostarczana już jest w takim większym opakowaniu kartonowym i już prezentuję zawartość. Jest piankowa wytłoczka.
Ziemniaczki. Frytkownica. Myjka już jest wypakowana i co otrzymujemy w zestawie? Jest instrukcja w języku polskim. Objaśnione są wszystkie funkcje dla całej serii myjek, ale skupmy się na tym przedmiocie. Oczywiście jest standardowy przewód zasilający i jak widzimy, obudowa ta już jest wykonana całkowicie ze stali nierdzewnej. Tu mamy pokrywkę. Ona jest tutaj obklejona folią zabezpieczającą. Jest uchwyt do złapania. Wewnątrz jest metalowy koszyczek. Koszyczek ma uchwyty i te tutaj stopki są gumowane. Wewnątrz zbiornik również jest całkowicie metalowy. W obudowie są dwie rączki do przenoszenia. Tutaj widzimy, że już jest bardziej rozbudowany ten zespół programatorów, nie tylko samego czasu, ale również mocy, temperatury. To wszystko jest opisane w instrukcji obsługi. Widzimy, że jest sześć przycisków, przepraszam, osiem przycisków sterujących, temperatura, włączenie, wyłączenie. I co ważne, ta funk- mamy tutaj do dyspozycji oprócz standardowych funkcji ultradźwięków, regulacji temperatury i czasu, funkcję odgazowywania, a więc degas, oraz semi-wave, a więc pracy z modulacją mocy. Z tyłu, jak się myjka prezentuje, mamy to gniazdo do przewodu zasilającego oraz y, zintegrowany bezpiecznik oraz przełącznik zasilania. Myjka stoi na takich porządnych gumowych nóżkach i widzimy, że wszystkie elementy są wykonane z dosyć grubej blachy. Sztywna jest konstrukcja, otwory wentylacyjne, dosyć grube te nóżki i bardzo profesjonalnie się prezentuje ta myjka. W ramach tej serii mamy kilka różnych wariantów objętości oraz moc, mocy myjek. Sprawdźmy teraz, jak rekwizyty mają się. Myjka ma pojemność trzech litrów, ale widać, że ten zbiornik jest w kształcie prostokąta. I mam tutaj tą płytkę drukowaną, którą wcześniej pokazywałem. Widać, że ona mieści się na różnych płaszczyznach. Tutaj ten koszyczek nie dotyka zbiornika, dzięki tym uchwytom on się unosi tak w powietrzu. I gdy wyciągniemy te elementy, można również też wkładać w ten oto sposób.
Prezentuję Państwu jedną z większych myjek ultradźwiękowych dostępnych w naszej ofercie w firmie Gotronik, model zero osiemdziesiąt T, która ma pojemność dwudziestu dwóch litrów. W ramach tej serii jeszcze są myjki o pojemności trzydziestu litrów. Rozpakowywuję to opakowanie. Widać, że są piankowe wytłoczki chroniące produkt na czas transportu. No, trochę już cięższe. Pomóż mi ją rozpakować, żeby to... Czy tego koszyczek jest? Dobra, ja ją do góry biorę. Myjkę mam już rozpakowaną i co otrzymujemy w zestawie? Przewód zasilający, polska wersja instrukcji. Obsługa jest dosyć prosta, ale zawsze warto mieć. Jest duży metalowy koszyczek. Nie podaję Państwu wymiarów, ponieważ jest to wszystko w specyfikacji. Jest metalowa pokrywa, jest rączka, wszystko wykonane ze stali nierdzewnej. I jak się prezentuje ta myjka? Już teraz przy pomocy dwóch rąk muszę Państwu zaprezentować. Zespół programatora, możemy oprócz czasu również regulować temperaturę oraz moc. Co ważne, w myjkach ultradźwiękowych ona ma funkcję degas, a więc odgazowywania, oraz semi-wave, a więc modulacja mocy. Zbiornik, jak widzimy, albo zbiornik jeszcze będzie później. Obudowa, tutaj widzimy, jest, wszystkie elementy są metalowe, jest gniazdo zasilające zintegrowane z bezpiecznikiem, przełącznik, gumowe nóżki. Tutaj z boku to, co chwytam, są rączki do przenoszenia oraz, co ważne, jest zbiornik spustowy, to jest półcalowy i już nie musimy tej myjki ze względu na jej wagę podnosić, tylko po prostu podłączamy zbiornik spustowy i teraz rzućmy okiem do tej wanienki. Jest ona naprawdę duża. Tutaj mamy, w zbiorniku jest otwór, gdzie jest otwór spustowy i już jest większy komfort pracy. Ta myjka może pracować stacjonarnie. Tutaj już to jest kwestia tylko formalności, że zaprezentuję Państwu te moje wzorniki, które umieszczam w tym koszyczku. I tutaj już naprawdę te myjki nadają do zastosowań profesjonalnych, gdzie naprawdę dużo, duże elementy lub wiele mniejszych czyścimy.
I odjazd właśnie. No.